Rozdział 23. Rozmyślanie o śmierci. Bardzo szybko będzie po tobie. Spójrz inaczej na swój stan. Dziś człowiek jest, a jutro się nie pojawi. A skoro zostanie wzięty sprzed ludzkich oczu, to także rychło o nim już nie będą myśleć. O głupoto i zatwardziałości ludzkiego serca, tylko o rzeczach obecnych rozmyśla, a nie patrzy przed siebie na przyszłe. We wszystkich czynach i myślach tak się powinieneś sprawować, jakbyś dziś miał umrzeć. Gdybyś miał czyste sumienie, nie bardzo bałbyś się śmierci. Lepiej byłoby strzec się grzechów, niż uciekać przed śmiercią. Jeśli dziś nie jesteś gotów, to jak będziesz jutro? Jutro jest dniem niepewnym. A czy wiesz, że będzie dla ciebie jakieś jutro? Cóż pomoże długo żyć, jeśli tak mało się poprawiamy? Ach, długie życie nie zawsze poprawia, a często bardziej jeszcze powiększa winę. Obyśmy przez jeden dzień dobrze postępowali na tym świecie. Wielu oblicza, ile to lat od nawrócenia upłynęło, a często mały jest owoc poprawy. Jeśli straszno umierać, to być może niebezpieczniej jest długo żyć. Szczęśliwy, kto zawsze ma przed oczami godzinę śmierci i codziennie przygotowuje się do umierania. Jeśli widziałeś kiedyś, jak człowiek umiera, to pomyśl, że i ty przebędziesz tę drogę. Jeśli to ranek, załóż, że do wieczora nie dociągniesz, a gdy nastał wieczór, nie ośmielaj sobie obiecywać poranka. Zawsze więc bądź gotów i tak żyj, by śmierć nigdy cię nie znalazła nieprzygotowanego. Wielu umiera nagle i niespodzianie, bo o godzinie, o której się nie przypuszcza, Syn Człowieczy przyjdzie. Gdy nadejdzie ta ostatnia godzina, daleko inaczej zaczniesz sądzić o całym swym minionym życiu i będziesz bardzo żałował, że byłeś tak niedbały i opieszały.
Jak szczęsny to i roztropny człowiek, który stara się być takim w tym życiu, jakim by sobie życzył być w chwili śmierci. Wielkiej bowiem nadziei na pomyślną śmierć dostarczają doskonała wzgarda świata, gorące pragnienie postępu w cnotach, umiłowanie karności, trud pokutowania, rączość w posłuszeństwie, zaparcie się siebie i znoszenie wszelkiej przeciwności z miłości ku Chrystusowi. Gdy jesteś zdrów, możesz dokonać wiele dobrych rzeczy, a gdy będziesz osłabiony, nie wiem, co będziesz w stanie zrobić. Tylko nielicznych choroba czyni lepszymi, podobnie jak i ci, co dużo podróżują, rzadko się uświęcają. Nie polegaj na przyjaciołach i krewnych, nie odkładaj też na później sprawy twego zbawienia. Prędzej bowiem ludzie zapomną o tobie, niż przypuszczasz. Lepiej jest teraz w porę zadbać i przed sobą wysłać nieco dobra, niż liczyć na pomoc drugich. Jeżeli ty sam o siebie teraz nie zadbasz, to kto zatroszczy się o ciebie w przyszłości? Teraz jest bardzo cenny czas. Teraz są dni zbawienia. Teraz czas sposobny. Lecz niestety nie wykorzystujesz tego czasu, w którym mógłbyś zdobyć zasługi i żyć przeto wiecznie. Przyjdzie taki czas, gdy będziesz pragnął jednego dnia lub godziny dla poprawy. A nie wiem, czy ubłagasz. Dalejże, najdroższy, od jakże wielkiego niebezpieczeństwa mógłbyś się uwolnić i z jak wielkiego wydostać strachu, gdybyś zawsze bał się tylko śmierci i nie ufał jej. Staraj się teraz tak żyć, byś w godzinie śmierci mógł się raczej cieszyć niż lękać. Ucz się teraz umierać światu, a wtedy zaczniesz żyć z Chrystusem. Ucz się wszystkim gardzić, a wtedy będziesz mógł swobodnie dążyć do Chrystusa. Karć teraz swoje ciało pokutą, a wtedy będziesz mógł mieć niezawodną ufność. Ach, niemądry, czemuż myślisz, że będziesz długo żył, gdy nie masz pewności co do jednego dnia?
Jak wielu ludzi uległo złudzeniu i nieoczekiwanie zostali wyrwani z ciała. Ileż to razy słuchałeś, jak mówiono, ten padł od miecza, ów się utopił, ten spadając z wysoka złamał kark, jeszcze inny udławił się jedzeniem, a tamten wśród rozrywek skończył. Ten zginął od ognia, ten od żelaza, ten od zarazy, ten od zbrodni. Tak więc końcem wszystkich jest śmierć, a życie ludzkie jak cień nagle przemija. Kto wspomni cię po śmierci i kto pomodli się za ciebie? Czyńże teraz, czyń najdroższy, co możesz robić, bo nie wiesz, kiedy umrzesz, nie wiesz także, co cię spotka po śmierci. Gdy masz czas, gromadź sobie nieśmiertelne bogactwa. O niczym innym nie myśl, jak tylko o zbawieniu. Troszcz się tylko o Boże sprawy. Czyń sobie teraz przyjaciół, oddając cześć świętym Boga i naśladując ich czyny, by, gdy ustaniesz w tym życiu, przyjęli cię do wiecznych przybytków. Zachowuj się jak pielgrzym i gość na tej ziemi, którego nic nie obchodzą sprawy świata. Zachowuj serce swobodne i ku Bogu w górę wzniesione, bo nie masz tu miasta trwałego. Tam kieruj codziennie modlitwy i westchnienia, by duch twój zasłużył na szczęśliwe przejście po śmierci do Pana. Amen.